W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zmieniać kolor włosów i ubrań w Photoshopie. Zapraszam. Na swoich ekranach widzicie już właśnie pierwsze zdjęcie, czyli zdjęcie kobiety z bujnymi włosami i właśnie w tym przypadku pokażę Wam, jak zmienić te włosy. W pierwszym kroku musimy wybrać opcję szybkiego zaznaczania i musimy zaznaczyć w miarę dokładnie włosy dookoła tutaj naszej głowy. Na chwilę obecną tak w miarę, tak, żebyśmy mogli zaznaczyć ich jak najwięcej. Nie zwracajmy na razie uwagi na szczegóły, ponieważ to będziemy poprawiać za chwilę. Ja to zaznaczę dosyć szybko. U mnie na kanale również jest poradnik i daję link w opisie i wyskoczy w karcie odnośnie wycinania włosów. Są dwa sposoby, które zaprezentowałem u siebie na kanale. Kiedy mamy zaznaczone włosy, tak jak tutaj widzicie, zaznaczamy, wciskamy przycisk zaznacz i maskuj. W tym momencie widzimy, co tutaj się wydarzyło na naszych ekranach, czyli mamy na czerwono zaznaczoną postać, która jest poza maską, a tutaj to, co widzicie w naturalnych kolorach zdjęcia, to jest to, co mamy w masce. I teraz będziemy próbowali przyciskiem tutaj, który pędzel poprawiania krawędzi, będziemy starali się poprawić te nasze krawędzie, jadąc bliziutko koło naszych włosów, aby wyciąć nasze tło. I to właśnie ten element prezentuję w poradnikach, które daję Wam w opisie. Ok, mniej więcej mamy wycięte nasze włosy. Oczywiście jeżeli chcecie popracować nad swoimi zdjęciami, tak żeby zrobić to naprawdę dokładnie, no to musicie poświęcić na to więcej czasu. Po prawej stronie mamy do własnego użytku jeszcze suwaki, które mogą nam troszeczkę poprawić działanie tego, co przed chwilą zrobiliśmy. Ja najczęściej przy samych włosach używam ostatniego suwaka, czyli przesunięcie krawędzi, tak? I widzimy, że mamy jakby mocniej pojawiają się te nasze kosmyki włosów po bokach. Możemy to sprawdzić i oczywiście później za chwilę będziemy mogli to jeszcze korygować, to co tutaj się będzie działo. Dlatego wciśnijmy sobie OK. I tak jak widzicie, mamy zaznaczone tutaj te nasze włosy, kosmyki włosów. Zaznaczamy maskę, tak, wciskamy maskę, bo to co zaznaczyliśmy, tak, żeby nam się te nasze włosy tutaj pojawiły. Troszeczkę źle, że na początku nie powieliłem tej warstwy, więc mogę zrobić to nawet teraz, jeżeli wy też zapomnieliście, bo ja wam tak pokazałem. Robimy Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V, tak? I mamy, wkleja nam się tutaj oryginalne zdjęcie, przesuwamy je na spód, dzięki czemu mamy oryginał, mamy tutaj wycięte nasze włosy maską. I teraz tutaj w tym miejscu wybieramy sobie zakładkę dopasowania. Jeżeli nie macie jej u siebie w Photoshopie, to wchodzicie w widok, w okno i klikacie ptaszkiem dopasowania, wtedy pojawi Wam się ta zakładka. Tymi wszystkimi tutaj zakładkami, które są, możecie właśnie manewrować kolorystyką, kontrastem, światłami, ale nas najbardziej interesuje barwa, nasycenie.
która pozwoli nam zmienić właśnie kolor włosów. Aby zmienił się kolor włosów, zobaczcie, co teraz się stanie. Zmienia się kolor na całym zdjęciu. Aby zmienił się kolor tylko i wyłącznie na włosach, musimy wcisnąć Alt i przejść tutaj pomiędzy warstwami, pomiędzy warstwą włosów i pomiędzy warstwą z barwą i nasyceniem. Klikamy po środku, widzimy, że łączy nam się warstwa tutaj razem z naszym zdjęciem, z naszymi samymi wyciętymi włosami. Zobaczcie teraz, że możemy teraz w tym momencie sobie troszeczkę poprawić. Zresztą zerknijcie najpierw, jak będą zachowywały się włosy, tak? Możemy zrobić włosy zielone, możemy włosy zrobić bardziej fioletowe, tak? Zróbmy takie delikatne fioletowe w ten oto sposób. I jak poprawić na przykład takie błędy, jak są tutaj? Przechodzimy do warstwy poniżej z naszymi włosami, klikając, zaznaczając na maskę, przechodząc na pędzel i pędzel musimy mieć w kolorze białym. Białym dlatego, że jeżeli będziemy teraz tego naszego pędzla używać, to te kosmyki, które są po bokach, które nie są pokoloryzowane, będą nabierały swojego koloru. Krycie troszeczkę zmienimy, myślę, że na około 24%. Powiększymy nasz pędzel, myślę, do, no myślę 390. Powiększenie jest w zależności od wielkości zdjęcia, u mnie to mniej więcej tak wychodzi. I delikatnie możemy te nasze kosmyki tutaj pomalować, tak? Tło jak widzicie nie zmienia się na naszych kosmykach, więc możemy troszeczkę nawet mocniej zadziałać tym naszym pędzlem. I objeżdżamy tak dookoła nasze całe zdjęcie, żeby troszeczkę poprawić te nasze kosmyki. Oczywiście wiadomo, że jak są pojedyncze, to nawet naturalnie na pojedynczym włosu nie widać tego koloru, tak? Więc tutaj też musicie zwrócić uwagę na naturalność tego, co się tutaj będzie działo. Tutaj też możemy delikatnie poprawić. Musimy też uważać na tło, tak? Dlatego im dokładniej wytniemy te nasze włosy, tym po prostu później będziemy mieli mniej pracy. Żeby natomiast cofnąć jakby ten cały proces, zmieniamy nasz pędzel na kolor czarny. I zobaczcie, na przykład dam na 89, zobaczcie, że wraca z powrotem kolor, który jest pod spodem. Ctrl Z cofamy, ja troszeczkę mniejsze krycie, na przykład na 46 wybiorę i tutaj widzę, że trochę za dużo tego fioletowego nam wjechało, więc staram się go usunąć. Kiedy wszystkie rzeczy poprawimy sobie jakby na jednym kolorze, teraz możemy śmiało zmieniać kolory włosów i są one w miarę dobrze dopasowane. Mówię, tutaj musicie się postarać też w wycięciu tych włosów. Przejdźmy sobie do kolejnego zdjęcia, ponieważ tak jak mówiłem, nie tylko włosy można zmieniać, ale również ciuchy. W niektórych przypadkach jest to dosyć szybki temat, więc tutaj wam pokażę szybkim zaznaczaniem, że możemy na przykład zaznaczyć tutaj Ten kawałek swetra. Tutaj tak trochę niechlujnie to zrobię, żeby tylko pokazać Wam, jak to wygląda, tak? I w tej sytuacji mamy tą samą. Wchodzimy w dopasowania, w barwę i w tym momencie mamy maska nałożyła nam się na samą barwę, jak tutaj to zaznaczyliśmy. I teraz możemy zmieniać kolor, tak? Tego naszego szala na różne kolory, jakie tylko chcemy. Tylko kwestia jest po prostu dokładnego wycięcia. To samo mamy w sytuacji, jeżeli mamy jakieś zdjęcie, chcemy zmienić kolor, powiedzmy kurtki, tak? Więc zaznaczamy, trochę może za duży pędzel wziąłem. Zaznaczamy tutaj naszą kurtkę. W miarę powinno udać się nam to wyciąć, ze względu na to, że mamy dużą różnicę pomiędzy tłem, które jest białe, a naszą kurtką. Ok, mamy zaznaczoną kurtkę, więc tutaj również możemy przejść od razu do dopasowania, jeżeli dobrze nam się zaznaczyło. Wchodzimy w barwa nasycenie. Mamy zaznaczoną naszą kurtkę i zobaczcie, że również możemy zmienić ją na przykład na różową, jeżeli chcemy, możemy zmienić na niebieską, na pomarańczową. No mówię, tutaj macie różne możliwości do zmiany, tak? Powiedzmy, że zieloną, wybieraliśmy zieloną, trochę za dużo nasycenia, możemy to nasycenie zmniejszyć. Również możemy wejść ewentualnie w jasność, kontrast. Musimy tylko pamiętać też, żeby tutaj była maska, więc zaznaczamy, trzymając Ctrl, ta maska nam się ponownie zaznaczy. I przechodzimy na przykład do ekspozycji. Ekspozycja również ma swoją maskę, bo technik maskowania jest naprawdę dużo. Możecie stosować tylko tą, która była na samym początku, możecie stosować jakieś swoje. I dzięki temu możemy dowolnie manewrować kolorystyką na każdym ze zdjęć. To był taki króciutki odcinek, dlatego jeżeli Wam się podobał i taka forma Wam się podoba, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz, jaki jest Wasz ulubiony kolor, a jeżeli nie subskrybujesz jeszcze kanału, to zasubskrybuj go, a nie przegapisz kolejnych odcinków, no i wciśnij ten magiczny dzwoneczek. Również zapraszam na stronę czuga.pl, ponieważ jest tam wiele projektów do pobrania za darmo, możecie wbijać, wystarczy zapisać się do newslettera, wtedy też podsyłam jakieś inne poradniki i inne projekty, które nie będą dostępne na stronie, ani poradniki, które też na YouTubie nie będą oficjalnie dostępne. To będzie tylko dla naszego zawężonego grona grafików. Dlatego zapraszam Was również na tą stronę. A cóż, ja z Wami się żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach na live'ach. Staram się, żeby były w czwartki o godzinie 20. Dlatego do zobaczenia w odcinku lub w odcinku, na odcinku, w obejrzeniu odcinka, nieważne, lub na live'ie. Na razie trzymajcie się, cześć!